Dzień dobry, dziś odcinek o tym, jak budzić pelargonie po okresie spoczynku zimowego. Zapraszam do oglądania. Moje pelargonie wstawiałam do piwnicy w ciemne miejsce, ponieważ nie miałam takiego pomieszczenia, w którym by było chłodno i jasno. I od razu widać, że bardzo różnią się od tych, które by zimowały na parapecie, gdzie jest dostęp światła. Ale to nie szkodzi, ponieważ i z jednych, i z drugich tak samo odbiją nowe pędy i będą naprawdę piękne wiosną i później latem. Swoje pelargonie wstawiałam do piwnicy w połowie listopada, natomiast teraz jest końcówka stycznia i czas je budzić. Po tym, jak puszczają takie drobne listki, widać takie zaczątki zielonego, nawet w ciemnym miejscu, to jest znak, że pelargonie krzyczą. Chcemy wody, chcemy światła, chcemy pokarmu, więc wtedy można wystawiać. Oczywiście, jeżeli nie ma miejsca teraz w mieszkaniu, gdzie jest naprawdę nagrzane powietrze, mały dostęp światła, można przytrzymać te pelargonie do połowy lutego, maksymalnie do końca lutego, oczywiście patrząc w piwnicy, jak one wyglądają. Pelargonie potrzebują akomodacji do warunków, bo z ciemnej piwnicy do nagle do ciepłego pomieszczenia o jasnym świetle potrzebują takiego okresu przejściowego. Przez kilka dni nie podlewam ich bardzo mocno, ponieważ nawet nie ma liści, które by odparowywały wodę, nie ma tej rozbudowanej części nadziemnej i jeżeli będę podlewać, to też nawozem azotowym, ale dawką zdecydowanie mniejszą, połowę, nawet 1/4 dawki normalnej w czasie sezonu wegetacyjnego. Zaczynam od usunięcia wyschniętych, zeschniętych liści, przycięcia pędów. Dopiero później będę przesadzać do świeżej ziemi. Ta pelargonia nie była oczyszczona na jesień. Natomiast jeśli też macie takie pelargonie, które pozostawione były w takim stanie bez oczyszczenia do piwnicy, nic nie stoi na przeszkodzie i teraz można oczyścić. Ja preferuję jednak czyszczenie na jesień ze względu na to, że mogę od razu zareagować, jak widzę szkodniki albo chore jakieś tam pędy, jakieś choroby grzybowe, czy po prostu oczyścić z ziemi opadłe kwiaty i liście, które też powodują właśnie rozwój chorób grzybowych.
Więc wycinam mocno te pędy, które nie były wcześniej wycięte. Najpierw o połowę długości, później dotnę bardziej, jak i zobaczę, jak wygląda roślina. Po oczyszczeniu można zauważyć, że odsłoniły się etykietki z kolorami. Jest to bardzo ułatwione zadanie później przy komponowaniu różnych takich aranżacji. Po oczyszczeniu pierwszej zabieram się za kolejną donicę. W tej widać, że oczyszczone były na jesień wszystkie pędy, usunięte listki, a te, które zostały, łatwo usunąć, ponieważ jest ich bardzo mało. Tu można zaobserwować, jak w takich ciemnych warunkach tworzyła jasne listki, które są bardzo długie, bardzo malutkie i bardzo słabe i jasne. Te należy usunąć, żeby nie osłabiać rośliny, one i tak nie dają nic roślinie. Na tej oczyszczonej jesienią tnę tylko te pędy, które są martwe lub skracam, żeby bardziej się rozgałęziały, oczywiście do zielonej tkanki. Tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, nie obcinam na jesień, jeżeli nie jestem pewna jakiegoś pędu, albo po prostu nie przycinam tak maksymalnie, żeby też roślina nie miała takiego wielkiego szoku. I teraz mogę spokojnie dociąć to, czego nie zrobiłam na jesieni.
Do oczyszczenia mam kilkanaście skrzynek z pelargoniami. Chciałoby się, żeby przebiegało to tak szybko, w takim przyspieszeniu jak na filmie. Natomiast jest teraz mniej pracy niż na jesieni i możecie to zobaczyć w moim innym filmie, jak przechowywać pelargonie przez zimę.
I kolejna roślinka, kolejna doniczka już jest zrobiona. Przetrwanie przez zimę zależy od wielu czynników, na przykład od tego, jak te pelargonie, w jakim stanie były przed początkiem zimowania. Jeżeli były duże opady i te pelargonie stały nie pod dachem, też mogą mieć to wpływ na przykład na choroby grzybowe. Także to, że na przykład jeżeli miały szkodniki, też mogły spowodować zmniejszenie i straty po zimowaniu. Na początku roślina będzie tworzyć takie słabe pędy, zielne, długie i niezbyt takie silne, ze względu na mały dostęp światła, ale z czasem, z każdym tygodniem będzie przybywać słońca i będą silniejsze. Jeszcze będę je trochę przycinać, już jak puszczą te świeże pędy, będę obserwować, które zostawiać, a które z tych nowych pędów są silne i warte do zostawienia.
Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Jeśli podobał się Wam ten film i chcecie oglądać jeszcze więcej, zapraszam do subskrypcji mojego kanału.